Mamy już listopad, a więc przyszedł czas na przygotowanie naszego trawnika do zimy. W tym odcinku opowiemy troszkę o naszym robocie koszącym, z którego korzystaliśmy w tym sezonie, a także opowiemy o planach na trawnik, które zamierzamy wdrożyć.
W pierwszej kolejności musimy skosić trawnik na wysokość tak cztery do pięciu centymetrów. To jest taka optymalna wysokość trawnika, który możemy zostawić na zimę i dzięki temu on nie będzie ani gnił ze względu na to, że trawa nie jest zbyt wysoka i też się nie obmrozi, bo nie będzie za niska. Więc takie cztery do pięciu centymetrów. Myśmy ustawili robota na pięć centymetrów i tak nam tutaj już dokasza, więc tak zostawimy. Robot koszący nam służy przez cały sezon praktycznie. Bardzo fajnie, że ma ten czujnik R T K, dzięki czemu w aplikacji możemy sobie wybrać obszar. Bardzo wygodna, e, sprawa. Ja po-, pokażę Wam, jak to w aplikacji wygląda.
Tak, my nasz trawnik podzieliliśmy na kilka stref i w zależności od tego, którą chcemy, żeby kosił, to taką sobie też ustawiamy.
I zobaczcie, tutaj w tym momencie kosi ten obszar. Jest postęp widoczny. Miejsca, które skosił, miejsca, które jeszcze mu pozostały. Zobaczcie, obrzeża sobie zostawia na sam koniec. I mamy tutaj podzielone na cztery obszary. Aplikacja w języku polskim i bardzo fajnie, bo co chwilę wychodzą nowe aktualizacje i nowe funkcje. Dzisiaj też była aktualizacja, e, no i funkcje, których wcześniej nie było, więc cały czas ten system jest usprawniany.
Oprócz tego, że w aplikacji możemy zobaczyć sobie, jak postępuje robot, to znaczy ile terenu już skosił, ile mu pozostało. E, widzimy także procent naładowania baterii. Możemy ustawić sobie, e, wysokość koszenia na odpowiednią wartość.
Wysokość tutaj się ustawia w aplikacji, także nie musimy tego robić manualnie, tylko wszystko za pomocą aplikacji ANTHBOT.
Mhm, dokładnie. Możemy też sobie, e, ustawić różne funkcje dotyczące, e, koszenia obrzeży. My tutaj z tymi obrzeżami musimy jeszcze powalczyć. W przyszłym sezonie będzie trochę lepiej, bo zamierzamy właśnie dookoła dać, e, kostkę, ułożyć takie równe obrzeża i wtedy robot koszący w ogóle nie będzie miał, e, problemu, będzie sobie dojeżdżał do krawędzi i będzie wszystko tutaj równiutko skoszone. Oprócz tego możemy sobie w aplikacji również, e, ustalić harmonogram koszenia, e, kiedy chcemy, czy na przykład robot ma kosić w nocy, to też jest taka opcja, bo jest wyposażony, e, w światło.
No i jest bardzo cichy, więc nikomu na pewno w nocy przeszkadzać nie będzie.
Prawie w ogóle go nie słychać.
Tak, robot ma e, czujnik, e, dzięki któremu jeżeli będzie padało, to e, wraca on do stacji ładującej, e, więc na pewno na niego nam e, nie będzie padało.
No i są trzy wersje tego robota, o tym musimy wspomnieć. To jest GENIE tysiąc, czyli przeznaczony na trawniki do dwudziestu arów. Jest również jeszcze tańszy model GENIE sześćset do sześciu arów, tak?
A tak,
I GENIE trzy tysiące do dwudziestu arów. Więc tutaj musicie sobie dobrać do własnego trawnika dany model.
ja pamiętam, jak on przyszedł do nas i rozpakowaliśmy go z pudełka. On był taki piękny, czyściutki, a zobacz teraz, jego koła są całe w błocie. W ogóle też my nie myliśmy tego robota w ciągu sezonu, tak.
No trzeba go umyć, żeby ładnie <laughs> wyglądał. No tak wygląda po całym sezonie, zobaczcie. Ale pokazujemy po prostu, jak jest.
To oznacza, że po prostu robot jest używany, a nie siedzi u nas w garażu, czy właśnie w swoim domku, garażyku i nie jest użytkowany, bo cały czas był użytkowany do tej pory. Także no, musimy tutaj na zimę już go tak porządnie wymyć. My też nie wymienialiśmy w ogóle ostrzy w ciągu tym, tego całego sezonu, w którym on kosił.
Właśnie ostrza trzeba zmieniać co jakiś czas i jest to zalecane. No ale jak on kosił, no to stwierdziłem, że po co będziemy wymieniać, skoro dalej sobie świetnie radzi. Zobaczcie. No i pewnie wymienimy na wiosnę.
Bardzo dobrze omija przeszkody. Doskonale wie, gdzie znajduje się tutaj ten obszar z trawą, gdzie jest obszar właśnie, w który należy nie wjeżdżać. Czas pracy robota to sto dwadzieścia minut, ale też trzeba zaznaczyć, że ładowanie przebiega w bardzo szybkim tempie. Możemy pokazać, jaki zamontowaliśmy dla niego garażyk, daszek.
Tutaj zamontowaliśmy naszą stację i dodatkowo opcjonalnie taki daszek. Warto było to zakupić, ponieważ dzięki niemu nie musimy chować tego robota codziennie do domu, tylko tutaj nawet w czasie deszczu nic mu się tutaj nie stanie, nie pada. Nawet tego nie przymocowywałem, bo jest to bardzo ciężka platforma z tą podstawą. Widzicie, nieprzytwierdzone i tak sobie to już kilka miesięcy tutaj stoi, więc daszek jak najbardziej polecam dokupić do takiego robota. Jak widzicie, tutaj mamy też antenę G P S i w tym miejscu tutaj nam się to najbardziej sprawdziło. Na skraju działki, nie przeszkadza nikomu, też tutaj jakoś to brzydko nie wygląda, no i sygnał jest na całą działkę. Oczywiście musicie zobaczyć, jak jest u Was na działce, czy ten G P S łapie, czy nie, bo jak zamontowaliśmy za blisko domu, no to już miał problemy. Jest to taka kwestia przetestowania, ale zasada jest taka, żeby kilka metrów od, od domu był zamontowany, od jakiegoś budynku. Spójrzcie, jakie piękne pasy tutaj tworzy nam robot.
Takie wzory. I oczywiście kierunek koszenia możemy sobie ustawić w aplikacji. Mogą to być proste pasy, mogą być skośne. Myśmy też testowali we wszelaki sposób. Warto jest też od czasu do czasu zmieniać albo co koszenie, kierunek koszenia. Także tak to wygląda. Jest to widoczne, ła-, bardzo ładnie wygląda. Jeszcze jest w miarę gęsty ten trawniczek. Ja myślę, że nawet te dzibła, które tutaj spadają po koszeniu po takim robocie, yy, wchłaniają się w glebę, no i one stanowią nawóz dla trawnika. Dlatego jest taki gęsty jeszcze i ładny. Robot niech sobie kosi, a my teraz przejdziemy sobie do kolejnego punktu, czyli wertykulacja i aeracja. Jak pamiętacie, myśmy ten zabieg przeprowadzali w czerwcu bodajże, albo w lipcu, dlatego też stosunkowo niedawno, więc już na ten sezon odpuszczamy. Dopiero na wiosnę wczesną, w marcu lub w kwietniu przeprowadzimy wertykulację raz jeszcze. Myślę, że teraz już nie wymaga tego zabiegu trawnik, także przejdziemy sobie już do kolejnego punktu, ale jeżeli Wy nie robiliście wertykulacji w tym sezonie albo w ogóle nie robiliście, no to zachęcam, bo na pewno trawnik na tym skorzysta. Ten cały filc, mech, zanieczyszczenia zostaną usunięte z trawnika.
Będzie trawnik sobie lepiej rósł, lepiej oddychał, lepiej wchłaniał wszystkie składniki odżywcze.
Tak, także polecamy.
W dalszej kolejności musimy nawieść trawnik nawozem jesiennym. Nawóz jesienny to nawóz potasowo-fosforowy. My w ogóle kompletnie nie zajmowaliśmy się naszym trawnikiem, to znaczy nie nawoziliśmy go po przeprowadzeniu wertykulacji.
Więc zdecydujemy się przynajmniej, żeby zastosować ten nawóz jesienny, musimy tylko go kupić, ale od przyszłego sezonu już, tak jak wcześniej wspominaliśmy, będziemy kompleksowo zajmować się trawnikiem, czyli od wiosny do późnej jesieni, tak abyśmy uzyskali bardzo zielony i zdrowy trawnik.
Czyli na wiosnę będziemy musieli kupić inny nawóz, już chyba na bazie azotu, który wspomoże nam wzrost trawy. Teraz na jesień już nie możemy użyć azotu, ponieważ trawa nie może rosnąć, a ma tylko przygotować się do zimy, na takie gorsze, zimniejsze warunki.
Otóż to.
No i dzięki temu e, trawnik podobno na wiosnę jest dużo ładniejszy i nie jest żółty. Bo u nas właśnie na wiosnę ten trawnik był mega żółty, a wyczytaliśmy, że po zastosowaniu nawozu jesiennego on jest już tak przygotowany, że jest zielony.
Mhm. Dlatego sprawdzimy to wiosną, czy właśnie ten nawóz coś poprawił i czy ta zieleń trawnika wczesną wiosną będzie, a nie będzie tak jak właśnie w poprzednim sezonie, gdzie była żółć i brąz.
Kolejny punkt już po nawożeniu. Należy zebrać liście, które mamy na trawniku. No i z tym też jest taka kontrowersyjna sprawa, ponieważ no, niektóre osoby twierdzą, żeby liście zostawić, że stanowią one, nie wiem, mieszkanie dla zwierząt, jaszczurek, jeży i tak dalej. A druga sprawa, że chronią trawnik przed mrozami. Ale jest jeszcze druga teoria, która mówi o tym, że liście na trawniku powodują gnicie trawy. Stwierdziliśmy, że jednak zbierzemy wszystkie liście, szczególnie tam na drugiej stronie działki, gdzie mamy naprawdę pełno liści, no i pozbędziemy się ich. Tym bardziej, że mamy nowe urządzenie, które znacznie ułatwia nam ten proces. Nasz zbieracz do liści, świetna inwestycja, polecamy każdemu.
To są takie główne nasze sposoby na trawnik, na tą pielęgnację przed zimą, ale koniecznie podzielcie się w komentarzach, jakie zabiegi Wy stosujecie w swoim ogrodzie, by lepiej przygotować trawnik do zimy. Podsumowując, robot koszący ANTHBOT bardzo dobrze nam służył przez cały sezon. Jesteśmy z niego, no już możemy to powiedzieć otwarcie, bardzo, bardzo zadowoleni. Nasz pierwszy robot i sprawdził się idealnie. E, oczywiście teraz firma ANTHBOT e, w związku z kampanią Czarnego Piątku e, przewidziała dla właśnie kupujących e, różne promocje, gratisy. E, szczegóły oczywiście wyświetlamy Wam tutaj na ekranie, a także wszystko będzie w opisie. Zaoszczędziliśmy swojej pracy, czyli pracy rąk, nóg i kosiarki, tej takiej spalinowej na rzecz e, robota, nie? Sam jeździ, my możemy odpoczywać i cieszyć się pięknym, skoszonym trawniczkiem.
Dobra, to wyciągaj leżaki, poopalamy się trochę, bo jest naprawdę pięknie dzisiaj.
No właśnie, do słoneczka jest tak przyjemnie, tak cieplutko.
Ostatnie dni.
Korzystamy. Do zobaczenia.